Cześć, witam na kanale Hardreset. W tym odcinku pokażę Ci, jak przejść do ustawień Recovery Mode w telefonie Motorola Razr pięćdziesiąt Ultra. Na początku musimy wyłączyć telefon za pomocą przycisku wyłączenia i podgłaśniania głośności. Następnie przycisk wyłącz. Gdy telefon się wyłączy, włączamy go przyciskiem wyłączania i ściszania. Gdy pojawi nam się taki ekran, za pomocą przycisku ściszania przechodzimy do opcji Recovery Mode i naciskamy przycisk yy, wyłączenia. Gdy pojawi nam się taki ekran, przytrzymujemy przycisk wyłączenia i naciskamy przycisk podgłośnienia ekranu. Jeżeli wideo było dla Ciebie pomocne, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. Z mojej strony to tyle. Ja się żegnam. Cześć.